Yo, siemano, z tej strony Szymon, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale.
Całą kurką.
A dzisiaj gramy w pyta...
Obuta przechowała.
Rosyjską lunetę!
Dwie jaja.
pytanie czy wyzwanie.
Dożymy.
Kto gra?
Dożyjemy, zobaczymy.
Palec pod budkę, bo za minutkę zamykam budkę, cycyryk i do tego złoty byk.
No? Ja wiem,
Dobra, czyli Natan nie gra.
Siema!
pociąga.
Dobra, czekaj.
E, czekaj, kameruję!
Czekaj, nie, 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 ja kameruję dzisiaj.
Patrzcie, tu goły dzieciak!
Ha, czyli ty! No.
Nie! To jest cenzura, ty
Ją bardzo
Dobra, dobra.
cenzura!
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie. E, wyzwanie!
Wyzwanie?
No, nie, pytanie!
Dobra. No kurde, to zastanów się.
Pytanie.
Pytanie?
Nie, wyzwanie, pytanie, wyzwanie.
Ziemniaczki.
Ile razy, ile razy poca- pocałowałeś swoją dziewczynę?
Zero.
Nie, bo on pocałował, pocałował raz.
Na pe... Na pewno!
Bo się śmieje.
Zero! Jeden!
Jeden raz pocałował.
Do, dobra, dobra, teraz ty.
Dwanaście.
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Pytanik? Dobra.
Czy kochasz Masia?
Nie.
A też chyba
No, w sumie, kochasz Masia?
Albo nie.
obojętnie.
Wyzwanie.
Wyzwanie?
Zrób dziesięć saltów na tacie głowie.
Nie, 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 nie. Masz?
Oliwa!
Alan jest twoim bratem, nie?
Ja się robi.
Ciapka.
Przytul go.
No.
No, to jest wyzwanie.
Uuu. Siema.
Dobra, no, ej, ej, ej. Ja wiem, że ty byś chciała więcej razy, ale i dość.
Do tej pory nasi
Teraz ty. Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Czy tą dziewczynę, którą spotkałeś w zoo, czy ją kochasz?
Czekajcie tyle za tego na tym mają sogła.
Tak? No, dobra. Ale on cię, widzicie, on cię przynajmniej nie bał tego powiedzieć.
Ciulu.
<laughs> Ale dzieła!
Dobra. Dobra. Ile razy paliłeś fajkę?
Pomalutku jest.
Jeden, dobra.
Co to jest?
Pytanie czy wyzwanie, Oliwo?
Wyzwanie!
Kto?
Pytanie.
Lubię, kocham Masia.
Pytanie. Kiedyś w życiu napisałaś, napisałaś jakiś wyraz?
Czepaj palenkę.
W ogóle.
No ale ja
Tak.
Jaki?
LOL.
Dobra.
To jest co innego, co...
LOL Szymon.
Pytanie czy... Ej, ja...
Yy...
Ale słuchajcie. A ja może ktoś by się wziął na odwagę i powiedział wyzwanie, co?
Dobra, to wyzwanie.
Ale teraz Natan. Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Dobra, bo oni czy nie, ale jak często, często to później już
Jakby dał wyzwanie, to bym ci dał bardzo łatwo, ale dobra.
Co?
To co, chcesz wyzwanie? Dobra.
Jej!
No to dobra. Stań tutaj i przeskocz Alana. A ty się masz Alan nie ruszać.
A
Czemu?
No, przestań. No, no i zrobi.
Łaziska ciało smutno,
Pytanie czy wyzwanie?
On chodzi? No kiedy
On powiedział po chińsku Hajula Bados. To znaczy, to znaczy, że pytanie? Czy wyzwanie? Dobra.
Wyzwanie!
Dobra, cici pupa, pa, dobra. Dobra, ci, ciszej. Spokój.
Krótko.
Tak. Spokój ty.
Dobra. Pytanie.
Normalnie chyba kiedyś środa, czwartek.
Za ile będę miał za rok lat?
Środa.
Dziesięć.
Kurde, skubany. Dobra.
Dwa.
Pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie, no to wyzwanie.
Wyzwanie.
A co zrobiło?
Weź iść kupę.
Stań twojemu tacie na plecy.
Albo, albo,
Powiedział.
Nie, no.
albo pytanie. Albo czekaj.
Wy słabi jesteście.
Albo...
No dawaj szybko. Dobra, ja robię, słuchajcie, cięcie. Dobra, słuchajcie, Oliwa powiedziała, że...
Pytanie.
Pytanie. <coughs> Ja żygnąłem. No to dam ci...
Co
A może tym razem by Alan zadał Oliwii pytanie.
Piernicze,
No.
Czy lubisz kolor niebieski?
Kaj se murszana?
A luzowy to jest Ruben.
Co?
Ruben jest luzowy.
No. To jak?
Jeszcze pomyślę. Zielony.
He?
Pięć lat później. Niebieski. Tak.
Lubisz? Dobra.
Granatowy.
Teraz Natanariusz. Do ciebie pytanie. Siadaj sobie tutaj, bo teraz będzie pyta pytanie, pytanie czy wyzwanie.
Kurwa,
Pytanie, pytanie.
Oj, no to siedź spokojnie, bo teraz będzie grube pytanie. Czy kiedyś w nocy, jak spaliście, pocałowałeś Oliwę?
Wiem. Nie! Nie!
Nie? Nie? Nie, nie pocałował?
Co?
Nie pocałował?
Ale ma tylko.
Serio?
No?
Dobra, no to akurat. Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie!
Ale to nie do ciebie, tylko do Alana. Dawajcie, no. Kurde. Ostatnia, ostatnia kolejka.
Wyzwanie!
Wyzwanie.
Wyzwanie!
Dawajcie teraz każde wyzwanie. Dobra.
Wyzwanie, wyzwanie!
Podaj mi chrupka od Leona.
Ja ci nie podam.
Podaj mi chrupka od Leona. No, słuchajcie, robię ciecie.
A wiecie, że Natan sika w łóżku?
Kręci.
A po kiedy tutaj
Mam. Mam. To jest ta maleńka. Widzicie, to jest ta maleńka. Taka słodziutka, ale, ale ona trochę gryzie.
Słuchajcie, za niedługo będzie moja szesnastka.
Szesnaście. I moja! Moja!
O ile wymyślisz.
Sześcia.
Ja później mogę wam zaśpiewać nawet, bo ja już wymyśliłem. Dobra. Pytanie czy wyzwanie? Na pewno musisz wyzwanie.
Nie, nie.
No wyzwanie! Co?
Pytanie!
Dawajcie wszyscy na, na koniec. No. Wyzwanie, no.
Pytanie!
No wyz... Dobra, to nie gra.
Dobra, wyzwanie!
No to... Pocałuj tą dziewczynkę.
Mamo! Okej.
No, zobaczymy, czy to zrobi. No, Eliza, no, to jest wyzwanie Oliwy. O, zrobiła to, dobra.
Mamo!
Dobra, już, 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 już! Uspokój się! Pip! Dobra, dobra. Nathan, teraz do ciebie.
Pytanie!
Wiesz, jakie ci wyzwanie daję? Wiesz, jakie ci wyzwanie daję?
No, Szymonie, spokojnie!
Zrób tu, zrób tu fikołka. Zrób tu fikołka.
Taki?
No, no. Dobra, słuchajcie, robić. I na koniec. Teraz wy mi musicie dać jakieś wyzwanie.
Jak?
Nie, nie.
Pytanie, czy to wyzwanie?
No wyzwanie, wyzwanie, no.
Czy musisz pocałować? Ej.
Kogo? Kogo? Eli... Oliwę? Nie, no ja tylko kameruję na ten.
No to może. Jego! Tutaj! Nie.
Waliło się.
Nie, Szymon.
No, to dawajcie, no.
Musisz tutaj salto.
Salto, to kameruj. Widzowie.
Cześć! Cześć, Szymon.
No, dobra.
Ja się bardzo tej strony powróciłem.
Dobra.
Livia!
Widzowie, robię to dla was. Może mnie trochę...
Szybko,
Dobra, słuchajcie, robię cięcie na chwilę, bo... Dobra, słuchajcie.
Ja ci nie dałam.
Ale, ale Nathan mi ma dać! Dał mi pierwszy, zaraz ty mi dasz, no. Dawaj.
Czemu musisz fikołek?
No, tutaj salto, no, dobra. Widzowie, robię to, ale kameruj mnie, bo jest...
Salto.
Widzowie, robię to dla was. Raz się żyje.
No! Jo.
Kogo? Raz! Dobra, słuchajcie. To było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek osiem.
Wbijajcie do mnie też. Z pię- pięć.
Wbijajcie. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt łapek do góry i będzie kolejny film. Dzisiaj jest drugi.
A mi pięć. A mi siedemnaście. Jak ty nie masz nawet kanału.
Dobra, to co? Trzymajcie się. Pa, pa.